To było jeszcze przed wybuchem epidemii, więc spotkaliśmy się po prostu w Podgórzu i, i tam powstało to zdjęcie, które teraz jest na, na profilu Krakowian. Zaglądam sobie na ten profil raz na jakiś czas i widzę, jak on ewoluuje, jak on się zmienia, jak dochodzą nowe twarze. Zresztą teraz, w tych wyjątkowych czasach, te zdjęcia z balkonów, myślę, że to był też świetny pomysł. A dopiero wartość wielką, myślę, będzie to miało, jak spojrzymy na to za kilka lat. Spojrzymy na te twarze, tam są pewnie nasi znajomi. Tam jesteśmy my po prostu, krakowianie, o każdym jest kilka słów. Uważam, że projekt jest naprawdę zacny, więc jeżeli ktoś ma ochotę do niego dołączyć, to, to spotkajmy się wszyscy właśnie na tym profilu Krakowian.
Wziąłem udział w projekcie, ponieważ o charakterze miasta stanowią jego mieszkańcy, więc jaki lepszy sposób na sportretowanie miasta niż robienie zdjęć właśnie im.